Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer piętnaście. W czym mogę pomóc? Jestem operatorem numeru sto dwanaście od dziesięciu lat. To wymagająca praca, dająca jednak dużo satysfakcji. Nieskromnie wspomnę, że nadaje się do tej roboty jak mało kto. Asertywność, cierpliwość, dyscyplina i znajomość dwóch języków obcych tylko mi to ułatwiają. Potrafię również wyprzeć z pamięci traumatyczne wydarzenia, a przynajmniej przejść po nich do porządku dziennego. Ukończyłem szkolenie podstawowe, a po trzech latach te doszkalające. Jest to konieczne, jeśli chce się pracować na stanowisku operatora numerów alarmowych. Każdego dnia za cel stawiam sobie kompleksową pomoc osobom w stanie nagłego zagrożenia życia bądź zdrowia. To satysfakcjonujące. Czuję się potrzebny i ważny, choć czasem zdarzają się fałszywe zgłoszenia bądź głupie żarty znudzonych życiem ludzi. Zdaję sobie sprawę również z tego, że nie każdy pracownik jest tam z powołania. Jak wszędzie, tak i tutaj zdarzają się osoby niekompetentne. Jest mi za nich wstyd. Mówi się, że każdy operator w trakcie swojej kariery zawodowej otrzymuje telefon, który zmienia jego życie na zawsze. Nie inaczej było ze mną. Mam na imię Igor. Jestem czterdziestoletnim wdowcem, rodowitym poznaniakiem, a racjonalizm aż się ze mnie wylewa. To zgłoszenie, które odebrałem, rozbiło moje życie na tysiące kawałków, których chyba nie dam rady posklejać. Jak do tego doszło? Musimy cofnąć się o dwa tygodnie. Dzień dobry, sąsiedzie! Widzę, że popołudniowa zmiana. Ano, popołudniowa, odpowiedziałem starszemu mężczyźnie, sprawdzając po raz trzeci, czy zamknąłem drzwi. Na odchodne dodałem jeszcze. Dzień dobry, panie Ignacy. No i od razu do widzenia. Śpieszę się do pracy.
Upewniając się, że wszystko jest w porządku, chwyciłem plecak i skierowałem się do bramy. Nie jestem introwertykiem, ale punktualność w moim zawodzie jest bardzo ważna. Mając świadomość, jak wygląda Poznań w godzinach szczytu, wolę nie kusić losu. Budynek przy Wiśniowej trzynaście nie wygląda zbyt okazale. Wielu by pomyślało, że to biurowiec call center, a nie miejsce, w którym wielokrotnie walczy się o życie człowieka. Betonowe ściany o ceglanym kolorze, duże okna nie przyciągają uwagi. Jednakże nie ma to znaczenia, bo dla mnie to drugi dom. Szczególnie w ciągu ostatnich miesięcy spędziłem tu dużo czasu. Ciężko mi wysiedzieć w mieszkaniu, w którym do niedawna była jeszcze moja żona. Gdy wszedłem do pokoju pracowniczego, powitał mnie szeroki uśmiech pani Halinki. Witaj, chłopcze. Gotowy do ratowania świata? Mówiąc to, chwyciła za kubek z kawą, unosząc go w moim kierunku i dając mi tym niewerbalne pytanie, czy też mam ochotę się napić. Jak zawsze. Kiwnąłem głową na znak, że chętnie skorzystam z propozycji. Po krótkiej rozmowie zabrałem swoje rzeczy i skierowałem się do szafki, aby je schować. Zorientowałem się, że nie mam kluczy od mieszkania. Musiałem zostawić je w zamku, bo zawsze chowam je do tej samej kieszeni w plecaku. Zdenerwowany zadzwoniłem do pana Ignacego z prośbą o sprawdzenie, czy rzeczywiście tak się stało. Na szczęście były. Starszy sąsiad zabrał je ze sobą, obiecując, że je przechowa do mojego powrotu. Po zakończonej rozmowie ruszyłem do pokoju numer cztery. Moi dzisiejsi współpracownicy już siedzieli przy swoich stanowiskach. Zająłem miejsce przy wolnej konsoli operatorskiej, sprawdzając, czy zestaw słuchawkowy działa. Zalogowałem się do systemu teleinformatycznego. Wziąłem głęboki oddech i punktualnie o godzinie szesnastej rozpocząłem swoją pracę. Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer piętnaście, w czym mogę pomóc? Halo? Halo? Potrzebuję pomocy. Rozumiem. Proszę podać adres, pod który mają przyjechać służby ratownicze oraz powiedzieć, co się stało. Gotowy, by zacząć wypełniać elektroniczny formularz zgłoszeniowy, usłyszałem szloch.
Proszę podać adres, imię i nazwisko oraz opisać, co się dzieje. Kontynuowałem w miarę spokojnym tonem, aby osoba po drugiej stronie choć trochę się uspokoiła.
Proszę, potrzebuję pomocy, niech ktoś przyjedzie. Policja. Ktoś włamał się do mojego domu, nie wiem co robić.
Pomimo drżącego głosu byłem w stanie stwierdzić, że osoba po drugiej stronie jest młoda i zupełnie przerażona. Podaj adres, imię i nazwisko.
Karolina Bojerczyk. Mieszkam przy Krańcowej siedemdziesiąt, niech pan wyśle policję. On jest na parterze. Słyszę, jak coś przewraca, proszę.
Karolino, ile masz lat? Jesteś sama w domu?
O czternaście. Tata pojechał do mamy do szpitala. O Boże, on chyba, chyba wchodzi na górę.
Dawno nie słyszałem głosu tak przepełnionego grozą. Sprawa była na tyle poważna, że nie mogłem sobie pozwolić na najmniejszy błąd. Wpisując dane do zgłoszenia, ledwo powstrzymałem drżenie rąk. Karolina Bojerczyk, lat czternaście, Krańcowa siedemdziesiąt, Poznań. Poszkodowana zgłasza włamanie do domu. Karolino, posłuchaj mnie teraz uważnie. Musisz się uspokoić i robić to, co ci każę, rozumiesz? Karolina, rozumiesz?
Tak, tak, rozumiem. Ale czy policja już jedzie? On mnie zabije, a ja nie chcę umierać.
Wszystko będzie dobrze. Policja dostała już zgłoszenie i niedługo ktoś na pewno ci pomoże, ale teraz musisz się skupić, okej?
Tak, okej.
W jakiej części domu się znajdujesz? Cisza w słuchawce tylko utwierdziła mnie w przekonaniu, że będzie ciężko mi dotrzeć do dziewczyny. Postanowiłem więc być bardziej stanowczy. Karolina, mów do mnie. Inaczej nie będę mógł ci pomóc, rozumiesz? Gdzie teraz jesteś?
Tak, rozumiem. W sypialni rodziców.
Odpowiedziała wciąż roztrzęsionym głosem, jednak w końcu skupiła się na tym, co mówię. Czy możesz zamknąć pokój na klucz od wewnątrz? Robiłem wszystko, aby uspokoić panikę nastolatki, a jednocześnie szukałem w głowie racjonalnego rozwiązania do czasu przyjazdu służb.
Nie. On mnie znajdzie. Czego on chce? Kiedy będzie policja? Ja... Ja chcę do mamy.
Posłuchaj mnie, Karolina, musisz wyłączyć dźwięk w telefonie. I koniecznie ścisz naszą rozmowę, ale na tyle, abyś wciąż mnie słyszała, rozumiesz?
Chwila.
Od razu usłyszałem w słuchawce, że wykonuje moje polecenie. Nieświadomie użyłem rozkazującego tonu, który przyniósł oczekiwany rezultat.
Tak, tak, <clears throat> już. Co teraz?
Rozumiem, że z sypialni rodziców nie możesz wyjść na zewnątrz albo przedostać się do innego, sąsiadującego z nim pomieszczenia.
Nie, nie. O Boże, on... on idzie na górę. Co mam robić? Czy ta policja jedzie? Niech pan coś zrobi.
Tak. Czy w pokoju jest szafa, do której możesz się schować? Albo łóżko, pod które mogłabyś wejść?
Jest szafa. No ale przecież mnie tam znajdzie. Błagam, niech ktoś mi pomoże.
Wejdź do szafy. Zachowuj się najciszej jak potrafisz. Rób, co ci każę. Pomoc już do ciebie jedzie. Karolina!
Jestem w szafie. Proszę pana, ja zadzwonię do taty, on mi pomoże.
Nie, nie rozłączaj się. Będę cały czas z tobą, tylko nie możesz przerwać połączenia. Opowiedz mi, co się stało, tylko pamiętaj, żeby nie podnosić głosu.
Byłam w swoim pokoju. Usłyszałam hałas. Ktoś wybił okno.
Rozumiem. Policja jest już blisko. Wytrzymaj jeszcze trochę. Jesteś pewna, że to nie twój tata?
Nie no, przecież tata ma klucze. Matko, wchodzi do pokoju. Ja, ja nie chcę. Proszę, pomóż mi.
Karolina, jeśli cię znajdzie, włącz tryb głośno mówiący. Ja z nim będę rozmawiać, okej? Słyszysz? Karolina, co się dzieje? Serce mi stanęło. Dziewczyna przestała się odzywać. Zastanawiałem się, gdzie jest ta cholerna policja. Od zgłoszenia minęła wystarczająca ilość czasu. Powinni być już na miejscu. Nagle na ekranie wyskoczyło systemowe powiadomienie, że funkcjonariusze dotarli na miejsce. Karolina, już są, już jest policja. Zawiadomiłem również pogotowie ratunkowe. Krzyknąłem niemal w słuchawkę, przez którą usłyszałem ciche skrzypienie otwieranych drzwi oraz męski głos.
Tu się ukryłaś. Niegrzeczna dziewczynka. To, to ty? Ktoś się włamał. Jest w domu, zadzwoniłam po pomoc.
Karolina, kto tam jest? Jestem operatorem sto dwanaście, proszę się odezwać. Uprzedzam, policja jest już na miejscu. Próbowałem uzyskać odpowiedzi, mając nadzieję, że odwrócę uwagę napastnika od dziewczyny.
Cicho bądź. Dlaczego nie otwierasz drzwi, jak pukam? Zapomniałem kluczy. Wiesz, że Teraz czeka cię kara za nieposłuszeństwo.
To jej ojciec? Czy napastnikiem był jej ojciec?
Tato, nie. Ja przepraszam, nie słyszałam pukania. Przestraszyłam się i... Ała! To boli, proszę zostaw. Ja nie chcę. Ja już będę grzeczna. Proszę, tato.
Boże. Jednak to on. Gdzie ta cholerna policja? Upuściła telefon? Co mam robić? W mojej głowie pojawiły się miliony myśli. Spokojnie, nic nie zdąży jej zrobić, przecież pomoc już jest. Uspokajałem siebie samego w duchu, lecz czułem, że przestaję myśleć racjonalnie. Halo? Tu operator numeru sto dwanaście. Policja dojechała na miejsce. Rozmowa jest nagrywana. Proszę zachować spokój, opuścić pomieszczenie i poddać się funkcjonariuszom policji. Mając nadzieję, że Karolina włączyła opcję głośno mówiącą, starałem się zwrócić uwagę napastnika na siebie.
Przez ciebie musiałem zbić szybę w oknie, ty głupia dziewucho. Na łóżko. Kładź się. Musisz mnie teraz ładnie przeprosić. Nie. Proszę, ja nie chcę. Zostaw, to boli. Proszę mi pomóc. Gdzie ta policja? Obiecałeś, że będzie dobrze. Ja, ja nie chcę, proszę.
Poczułem najbardziej przerażającą niemoc w swoim życiu. Ciało odmówiło posłuszeństwa. Przez chwilę znalazłem się w zawieszeniu między rzeczywistością a letargiem. Myślałem, ochłoń, idioto. Ogarnij się, policja już dojechała, pomogli jej.
Hej, Igor, do mnie!
Głos koordynatora sprowadził mnie na ziemię. Jego podniesiony ton momentalnie wywołał u mnie mdłości.
Igor, cholera jasna, rozrzesz dupę!
Już, już. Zdejmując słuchawki, odwróciłem się w stronę drzwi, w których stał Sebastian. Pomogłem sobie wstać, odpychając się od biurka. Będąc wciąż zdezorientowanym, mechanicznym krokiem ruszyłem za nim do pokoju pracowniczego. Siadaj. Możesz mi wytłumaczyć, co się przed chwilą wydarzyło? Doskonale wiesz, że za taką sytuację mogę cię wyrzucić. Człowieku, mów coś! Bezwolnie usiadłem na krześle, próbując pozbierać myśli. Usilnie starałem skupić się na obecnej sytuacji. Ja...
Co z Karoliną? Pomogli jej? Połączenie zostało przerwane. Ktoś ją zaatakował. To był jej Igor. Piłeś? Brałeś coś? Trochę się już znamy, więc pozwolę ci się wytłumaczyć. Ale jeżeli jesteś na jakichś prochach, masz szczęście, że chłopcy z patrolu cię znają. Może obejdzie się bez kłopotów. Zupełnie nie rozumiałem, o czym on do mnie mówił. Sytuacja tak niewiarygodna i przerażająca. Jakich... jakich kłopotów? Nic nie rozumiem. Było wezwanie, tak? Przyjąłem je zgodnie z procedurami. Możesz to sprawdzić, no rozmowa jest przecież nagrana. Sebastian, o co chodzi? Niejasność tej sytuacji sprawiała, że byłem coraz bardziej zdezorientowany. Jakie nagranie? Lubię cię, chłopie. Wiem, jak bardzo przeżyłeś śmierć żony. A potem... Ton Sebastiana nagle złagodniał. Ja za to poczułem złość. Dość. Nie chcę o tym rozmawiać. Pozbierałem się, a zresztą... A w ogóle co Ania ma z tym wspólnego, co? Czułem, że robię się czerwony na twarzy. Aż mnie zapiekła. Nie chciałem wracać do tamtych wydarzeń. Igor, posłuchaj. To pierwsza taka sytuacja, więc ci odpuszczę. Ale dostajesz dwa tygodnie przymusowego urlopu, rozumiesz? Wyjedź gdzieś. Pogadaj z kimś. To tyle. Zabierz swoje rzeczy i kończ pracę. Te słowa wywołały we mnie poczucie niesprawiedliwości. Musiał zauważyć to w moim spojrzeniu, bo nagle spuścił wzrok i dodał: Masz mój numer. Zadzwoń, jak będziesz czegoś potrzebować. Trzymaj się. Wstałem bez słowa. Skołowany i wściekły wyszedłem z pokoju, trzaskając drzwiami. Dziś po dwóch tygodniach wróciłem do pracy. Karolina nie żyje. Odebrała sobie życie krótko po tym zdarzeniu. Napastnik ją... Nie przejdzie mi to przez gardło. To właśnie ta sytuacja była początkiem mojej matni. Wraz z tą młodą dziewczyną umarła też ważna część mnie, zdolna do kontrolowania rzeczywistości. Jednak przez te dwa tygodnie otrzeźwiałem. Odstawiłem wszelkie używki, leki, <laughs> cholera nawet kawę, aby nie tracić jasności umysłu.
Ten telefon jednak uświadomił mi, że od przeszłości nie da się uciec. Dopadnie nas wtedy, gdy najmniej się tego spodziewamy. Wszystkie wspomnienia, które uniemożliwiały mi codzienne funkcjonowanie, umieszczałem w pokoju pamięci, który stworzyłem w swojej głowie. Trenowałem to przez kilka lat. W odpowiednich szufladach segregowałem echo przeszłości, sięgając po nie w razie potrzeby. Czasem jednak niespodziewany incydent powoduje, że dana szuflada otwiera się bez naszej ingerencji. U mnie takim przypomnieniem stało się pozostawienie kluczy w zamku. Zacząłem się zastanawiać, co powinienem zrobić w tej sytuacji. Zaakceptować przeszłość? Próbować ją zlekceważyć, czy może na nowo ją zaszufladkować? Siedząc przy konsoli pełen skupienia, czekałem na pierwsze zgłoszenie. sto dwanaście Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer piętnaście. W czym mogę pomóc? Halo, w czym mogę pomóc?
Dlaczego mi to zrobiłeś? Jak mogłeś o tym zapomnieć?
Zapytał w słuchawce głos, który doskonale znałem. Przepraszam, Karolinko. Nie chciałem, żeby to się tak skończyło. Ale już wiem, że nie mogę wezwać pomocy. Oni wiedzą, że tam mieszkaliśmy. A ty znowu jesteś niegrzeczna. Przez ciebie mają mnie za wariata. Niepotrzebnie o sobie przypomniałaś. Ale nie martw się. Raz udało mi się zatrzeć ciebie w pamięci. To teraz też sobie z tym poradzę.
To twoja wina, tatusiu. To ty byłeś niegrzeczny. Skrzywdziłeś mnie i musisz zostać ukarany. Nie pozwolę znów się zaszufladkować.
Scenariusz Magdalena Grzegorzewicz. Czytał Jakub Rutka.